Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Twoje backlinki z blogów z danego kraju już nie przynoszą efektów? Znamy ten sekret. Rzeczywistość jest taka, że algorytm Google w danym kraju jest opóźniony o około pięć lat. Ale jeśli zaczniesz grać według dzisiejszych zasad, będziesz o pięć lat do przodu. Pozwól, że powiem Ci, jak to zrobić. Problem, który ma większość z Was i powód, dla którego oglądacie ten film, polega na tym, że naprawdę trudno jest zdobyć linki w danym kraju. Rozwiązaliśmy ten problem. Współpracujemy z wieloma dużymi międzynarodowymi firmami w ponad dwudziestu językach. Jako firma działająca w kraju widziałem na własne oczy, że poleganie wyłącznie na linkach zwrotnych o wysokim D R z anglojęzycznych stron jest bezużyteczne w międzynarodowej strategii S E O. Teraz Google rozwija się bardzo szybko. Nie patrzy już tylko na siłę linków, ale teraz bierze pod uwagę także semantyczną trafność, sygnały geograficzne i zgodność językową. Więc w tym filmie dowiesz się, jak zdobywać linki zwrotne, które faktycznie pomogą Ci osiągnąć wysoką pozycję w wynikach wyszukiwania. Kraj, dlaczego domain rating to przestarzała obsesja i jak budować linki w rodzimym języku, które odpowiadają rzeczywistym zachowaniom wyszukiwania Twojej grupy docelowej. Zostań ze mną, bo pokażę Ci najczęstszy błąd w międzynarodowym S E O, który popełnia prawie każdy specjalista S E O oraz jak go uniknąć. Pomogliśmy już ponad trzydziestu firmom prowadzącym działalność międzynarodową zoptymalizować ich profile linków zwrotnych w branżach takich jak e-commerce, SaaS, opieka zdrowotna. Oraz prawo i zauważyłem pewien schemat. Przenieśliśmy jednego z naszych klientów z piątej strony na pierwsze miejsce w wynikach w Niemczech, używając zaledwie dwunastu linków zwrotnych, z których każdy był precyzyjnie dobrany do lokalnego rynku. Obecnie stosujemy ten system w dwudziestu krajach, w tym we Francji, Hiszpanii, Japonii, Brazylii, Turcji, a wyniki mówią same za siebie. Ten proces naprawdę działa, a co najfajniejsze, jest znacznie łatwiejszy niż zdobywanie linków po angielsku. Bądźmy szczerzy. Większość specjalistów S E O traktuje linki zwrotne jak cyfrowe karty baseballowe. Cześć, D R, poproszę dziesięć. Ale jeśli próbujesz osiągnąć wysoką pozycję na rynkach takich jak kraj, to takie podejście pogrąży Twoją strategię. Link z amerykańskiego bloga kropka com nie ma żadnego znaczenia w japońskich czy niemieckich wynikach wyszukiwania, ponieważ Google ocenia strony na podstawie języka, lokalnych sygnałów treści i semantycznego pokrycia. Nie chodzi tylko o siłę linku. Wyobraź sobie, że próbujesz wypozycjonować suplement zdrowotny w innej lidze. Korzystanie z linków z kanadyjskich blogów motoryzacyjnych, bez względu na to, jak są mocne, nie ma znaczenia. Występuje tu brak zgodności semantycznej. A rzeczywistość jest taka, że Google indeksuje tylko niewielką ilość linków w tej przestrzeni. Jeśli więc zdobywasz linki ze wszystkich tych przypadkowych blogów, to po prostu nie działa. Ludzie, musicie się obudzić. Dlatego budujemy linki zwrotne w odpowiednim języku.
Cały nasz zespół korzysta ze sztucznej inteligencji i faktycznie prowadzi prawdziwy outreach. Wszyscy inni w tej branży, albo przynajmniej większość, polegają tylko na listach dostawców lub bazach danych, które mają do linków zwrotnych w danym języku. A my tego nie robimy. Prowadzimy prawdziwy outreach i to naprawdę działa. I to bardzo, bardzo dobrze. Współpracujemy z wieloma międzynarodowymi firmami i często słyszymy: potrzebujemy linków po turecku, potrzebujemy linków po japońsku, potrzebujemy linków po koreańsku. I wtedy pojawiło się pytanie, jak rozwiązać ten problem. I jesteśmy w stanie rozwiązać ten problem za pomocą A I. To bardzo, bardzo inteligentny proces, a przy tym bardzo przejrzysty i prosty. Teraz pytanie, oglądasz ten film przez cały czas i kiedy zorientowałeś się, że tak naprawdę nie mówię w tym języku? A mimo to nadal oglądasz ten film, prawda? Więc gdybym próbował zdobyć od ciebie backlink, jestem prawie pewien, żeby mi się to udało. Widzisz, do czego zmierzam? Tak naprawdę nie potrzeba wielu linków, żeby zdobyć pozycję w danym kraju, bo większość osób buduje naprawdę słabej jakości linki. Czym więc są linki dobrej jakości? Załóżmy, że mamy tutaj Włochy jako kraj i chcesz się pozycjonować, powiedzmy, na ubezpieczenia samochodowe. Sztuczka polega na tym, żeby zdobyć wysokiej jakości włoskie linki, które w jakiś sposób mogą być powiązane z ubezpieczeniami samochodowymi. Jeśli zdobędziesz włoskie linki dotyczące ubezpieczeń samochodowych, prawdziwy skarb, ale jeśli nie możesz ich zdobyć, a my próbujemy zdobyć te linki, czasem się udaje i wtedy działa dobrze, zdobywasz wysokiej jakości włoskie linki z ruchem na stronie, a następnie, jeśli to możliwe, zdobywasz linki dotyczące ubezpieczeń samochodowych z Włoch. Jeśli nie możesz ich zdobyć z Włoch, musisz poszukać ich w U S A lub w innych miejscach. To będzie łatwiejsze. A rzeczywistość jest taka. Połączenie tych dwóch wysokiej jakości linków razem tworzy semantyczną relewancję dotyczącą włoskich ubezpieczeń samochodowych. To tak jakby dwa różne klastry łączyły się ze sobą. Jeśli zdobędziesz jakiś przypadkowy włoski blog i jedyne co masz to linki z przypadkowych włoskich blogów, to po prostu nie zadziała. Musisz połączyć oba typy linków, żeby to naprawdę zadziałało i nie potrzeba wielu linków. A rzeczywistość jest taka. Używamy czegoś, co nazywa się Cosine Similarity, aby sprawdzić, czy coś jest tematycznie powiązane z daną niszą. I stosujemy ten proces przy budowaniu naszych linków zwrotnych. I właściwie możemy zrobić to za Ciebie i przeprowadzić szybki audyt. Więc jeśli chcesz to zrobić, po prostu kliknij w link poniżej, a my przeprowadzimy ten proces za Ciebie i pokażemy Ci, jak bardzo są powiązane Twoje linki z Twoją niszą. I to właśnie replikujemy z jednego języka na drugi. I to działa naprawdę, naprawdę dobrze. A pozycje w rankingach rosną. Więc możesz zrozumieć, dlaczego wszyscy mają problemy z linkowaniem w danym kraju.
Powód jest taki, że wszyscy budujecie linki z tej samej bazy danych. Wszyscy mamy te same linki. Kupujesz te same linki, bo w kraju jest tylko niewielka liczba linków, które sprzedają dostawcy i wszyscy je kupujecie, myśląc, o mój Boże, zrobiliśmy to dobrze, odhaczyliśmy temat backlinków, a nasze S E O wciąż nie działa, prawda? Właśnie o to chodzi, dlatego właśnie oglądasz teraz ten film. Jeśli zmienisz to podejście i faktycznie zatrudnisz firmę, która prowadzi prawdziwy outreach w kraju, to wszystko się zmieni i zdobędziemy dla Ciebie linki, których nikt inny nie jest w stanie Ci zapewnić. Musimy upewnić się, że linki są osadzone w Twoim kraju. Wyglądają, brzmią i sprawiają wrażenie, jakby były z danego kraju. To jest sekret. Kiedy zaczynałem S E O prawie dwadzieścia lat temu, liczyła się przede wszystkim ilość. Po prostu budowałeś te wszystkie backlinki, kierowałeś je na stronę i bardzo, bardzo łatwo osiągałeś wysokie pozycje. To była gra liczb i to działało. Ale prawda jest taka, że tamte czasy już minęły. Rzeczywistość jest taka, że Google jest teraz mądrzejszy. Nie chodzi już tylko o liczenie linków, ale o ich zrozumienie. Analizuje język, zachowania użytkowników i kontekst na poziomie, który w dwa tysiące dwudziestym piątym roku brzmi jak scenariusz filmu science fiction. Wiele razy występowałem na arenie międzynarodowej, sporo czasu spędziłem za granicą, od siedmiu lat jestem cyfrowym nomadą. W jednym roku wygłosiłem pięćdziesiąt prelekcji na czterech kontynentach. Rozumiem międzynarodowe S E O w zupełnie inny sposób. Współpracowaliśmy z wieloma różnymi firmami, w różnych językach i z różnymi markami. Rzeczywistość jest taka, że obecnie pracujemy głównie na poziomie międzynarodowym. Więc jeśli jesteś gotów porzucić te próżne metryki i w końcu zdobyć backlinki, które naprawdę robią różnicę na Twoim rynku, sprawdź nas w White Light. Kliknij w link poniżej i po prostu zarezerwuj termin. Oferujemy strategie backlinków dopasowane do konkretnych krajów. Nie ma znaczenia, na jaki język celujesz. Daj nam inny język, daj nam wyzwanie. Pozwól nam wypozycjonować Cię na pierwszym miejscu. Ale mówiąc całkiem poważnie, wypozycjonujmy Cię na pierwszym miejscu. Kliknij w link poniżej, a my zrobimy dla Ciebie całą magię.